Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Ziorbek. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na nowym evencie od Prestona w grze Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. I aktualnie sobie tutaj rozwijam lekko farmę, którą były widać efekty, a tutaj jedynie co widzę to zbagowane bloki, ale no zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Aktualnie jesteśmy trochę na plus, ze względu na to, że dropnęliśmy już na pierwszego huge'a, którego, chodź tu, o, mamy tego axolotla, który aktualnie jest tutaj. Mm, możliwe do trafienia z tych, z tych, z tych, z tych, nie wiem jak to się nazywa, bloczków. I ogólnie już jest ponad czternaście tysięcy tych huge'y, z czego jeden jest mój. Ale no, jeszcze się tak wgryzając, chciałem po tym materiałem wam rozdać Sketch Dragona jako taki mały konkursik ode mnie, więc możecie zasubskrybować, zalajkować film, skomentować, jak wam się podoba ten event. No i co, wracamy do materiału. Co, co, co Preston zrobił z tym eventem, co dodał, co, co zabrał i co tutaj, no, jak tutaj łatwo zarobić, mogę wam już powiedzieć jedną strategię, która aktualnie chyba działa, jeśli mógłbym rzec. Tutaj w mailboxie trzynaście minut temu e, przelałem sobie do X-Banku, czyli no to jak jak mówiłem, do tego oto klanu, kurde, o, do tego klanu hmm, przelałem sobie gemy, jeśli można, tutaj sto czterdzieści dwa miliony, tutaj osiemdziesiąt, tutaj też już przelałem te gemy, więc mm, powiem szczerze, że już ponad dwieście bądź trzysta milionów zarobiłem. No i mogę wam powiedzieć, jak to robić, jak zarobić, jak się, no po prostu nic nie robić, a zarobić. No to tutaj sobie damy, żeby se farmiły pety. Ok. No to mamy tutaj takie dwie skrzyneczki, co nie? Mm, I mogę powiedzieć, że tutaj macie gemy. Tu jest po od siedemdziesięciu pięciu tysięcy do piętnastu milionów możecie dostać. Tutaj macie więcej. Od stu tysięcy do dwudziestu milionów ponad. No okej, dobra, dostałem pół miliona za darmo z przycisku jednego. I to tak co dwie minuty. Więc otwierając dwie skrzynki jesteście w stanie zarobić ponad siedemset tysięcy. Jeśli, jeśli ogólnie, nie wiem, macie jakiś mm, skrypt w TinyTasku, który by wam, no, chodził tak, tutaj otwierał, przeszedł z jednej strony na drugą i tutaj też otwierał, no i musiałby wrócić, co nie? No i jakby skrypt się y, załadował co dwie minuty, ponieważ no to taki jest cooldown na, na skrzynkach. Możecie się też pochwalić, um, albo możecie też napisać opinię, jak wam się podoba ten event. Mi aktualnie tak średnio, ale jeśli chodzi o zarobkowo z gemami, no to jest okej. Okay. Farmiąc na, na mulciakach nawet da się tutaj zrobić fajną sumę. Ja nie narzekam, nawet huge już trafiliśmy, jak mówiłem i pokazywałem, więc to tylko zależy, zobaczymy, czy to znerfią, czy to zbuffują. Zobaczymy, co Preston po prostu, czy mu się odklei i stwierdzi, a Zmieńmy ten update. Opcjonalnie nie wiem. Może, może tak go zostawię do końca tygodnia. A ja się z wami żegnam. Siema.